Krótkie. No myślę, że mecz bardzo fajny. Od pierwszego biegu bardzo dobrze nam się to układało. Od pierwszego do ostatniego, także no, jakie to podsumować. Jestem zadowolony gdzieś z każdego zawodnika i z tego, co nam tutaj dzisiaj wyszło.
Porażka dość wysoka. Zawodnicy w żaden sposób nie mogli się dopasować ze startu. Poszczególnymi biegami wygrywali biegi, później przyjeżdżali z tyłu i no, po prostu nie szło, jak z zawodnikami rozmawiałem, nie mogli sobie poradzić z ustawieniami motocykli.
No, przy 55 punktach no, musi być dobra i seniorska, i juniorska, bo ciężko by było zdobyć bez którejś z formacji 55 punktów, także więc tutaj dzisiaj mecz całkowicie na plus.
Dwucyfrowe, ale patrzmy na to, że to jest w sześciu biegach. Jasne. Prawda? Także to można powiedzieć, że to jest słabo jak na tych zawodników. A Oskar Fajfer tak jak i na meczu w Rybniku zjechał, dzisiaj objechał trzy motocykle, żaden mu nie leży, no musi szukać i robi wszystko, żeby to poprawić. No.
Ja myślę, że te rozmowy o torze w Częstochowie całą zimę byłem o to pytany, to były no, przesadzone, to jakieś legendy narosły wokół tego toru, jaki on jest zły. Jest bardzo fajny i wygodny i do jazdy, zawodnicy wszyscy go chwalą. Jak będziemy wygrywali, to myślę, wszyscy będą zadowoleni.
Chłopacy no, muszą szybciej reagować na te zmiany w motocyklach. Tak jak Oskar Paluch na dwa ostatnie, nie, na trzy biegi jechał na jednym motocyklu, czy jechał trzy biegi jechał na drugim, wiadomo, ten czwarty bieg, gdzie wziął nowy motocykl, wiadomo, że nie był spasowany tak jak należy, ale czuł. Na następny bieg pojechał, już wygrał, w ten ostatnim biegu w 14 też było nieźle ze startu, ale tutaj Woryna mu wyjechał przed niego, no i wiadomo, jak już się jedzie z tyłu, to ciężko kogokolwiek było mijać.
No, presja jest zawsze i jeśli gdzieś tam dodatkowej presji bym ja na chłopaków narzucał, no to na pewno by to nic dobrego drużynie nie przyniosło, więc myślę, wydaje mi się, że wręcz przeciwnie, powinienem rozluźniać tą atmosferę. Wiadomo, mobilizować czy analizować wyścigi poszczególne, wiadomo, że tak, ale na pewno nie dodatkowej presji, bo to na pewno nie pomoże.